Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Wielkopolsce, w sadzie znanego sadownika, pana Jacka Prządaka, który pięć lat temu nabył i w naszej szkółce i posadził w swoim sadzie odmianę Dark Idol. Dark Idol jest to czerwony sport Ligola, który jest na terenie Polski naszą własnością i od kilku już lat drzewka tej odmiany są sprzedawane w Polsce i wysadzane w naszych sadach. Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego września i jest to moment, który jest zbieżny właściwie z rozpoczęciem zbioru tej odmiany, a zbiór tej odmiany w tym roku jest opóźniony ze względu na sytuację, która, która jest związana z problemami z wybarwieniem się owoców. Ze wszystkich tutaj lat, jak obserwujemy właśnie ten sport Ligola w tym sadzie, to to jest rok takiego największych trudności z wybarwieniem się jabłek, w tym także odmiany Ligol, no i no, także ta odmiana Dark Idol. Ona też w tym roku jest jakby nieco, nieco mniej wybarwiona niż w poprzednie lata. Mamy tutaj też po sąsiedzku zwykłego Ligola, którego zapewne pokażemy tutaj w jakimś, w jakimś momencie filmu. I zobaczymy oczywiście, że jest kolosalna różnica pomiędzy tym sportem a zwykłym Ligolem. Zwykły Ligol praktycznie prawie, że nie ma w tej chwili rumieńca, jest lekko zaróżowiony tylko na owocach, które są wystawione na zewnątrz. No takie były układy pogodowe, temperaturowe i taki był przebieg września, a także sierpnia, czyli, czyli fale upałów, potem fale deszczów, w tej chwili znowu susza. I to, i to jest jakby taka sytuacja, w, w której część odmian ma, ma tutaj duże problemy właśnie z uzyskaniem prawidłowego rumieńca. I teraz pan Jacek Prządak nie, nie, nie może niestety tutaj sam się wypowiadać, ponieważ jest szczyt zbioru jeszcze śliwek, węgierki zwykłej <clears throat> i ma na głowie mnóstwo rzeczy. No więc ja jako właściciel tej odmiany tutaj opowiem Państwu, jak mniej więcej wyglądały te lata tutaj. Przy czym Do emisji tego filmiku będzie podpięty link do naszych poprzednich filmików z tego sadu i będziecie Państwo sobie mogli zobaczyć, jak to wszystko wyglądało w poprzednich latach, bo w tym sensie warto, że według, przytaczam tutaj tylko i wyłącznie słowa właściciela sadu, który mówi, że w przeciwieństwie do zwykłego Ligola, u niego właściwie Dark Idol nie jest odmianą przemienną. I ostatnie lata plonowania, to jest zeszły rok przy, przytoczony na czterdzieści, czterdzieści ton z hektara i ten rok szacowany jest na około pięćdziesiąt ton z hektara. Przy czym mamy tutaj do czynienia z drzewkami na podkładce P sześćdziesiąt wysadzonymi w rozstawie trzy metry na jeden metr i gleba jest lekka, gleba jest klasy czwartej A i czwartej B i chwilami piątki gdzieś tam w dalszej, w dalszej kolejności tutaj pod, pod koniec tutaj tego nasadzenia. Co jeszcze warto powiedzieć, bo są to rzeczy, które się powtarzają w rozmowach z klientami, którzy się odważyli tych kilka lat temu posadzić u siebie Dark Idola. <clears throat> Mówię tu o klientach z centralnej Polski, Grójecko-Wareckie, Sandomierskie i te regiony. W tych opiniach jest kilka wspólnych mianowników. Jednym z nich jest to, że przy Dark Idol mamy do czynienia ze znacznie mniejszą wrażliwością na gorzką plamistość podskórną. Jest to ważne, bo, bo wiemy, że ta odmiana, no jest, odmiana Ligol jako taka, jest tutaj trudną <laughs> odmianą i, i, i robi nam tutaj psikusy. To jest jedna korzystna cecha. Drugą jest, jest sprawa większej jędrności. Ligol generalnie jest odmianą jędrną, ale przy Dark Idol okazuje się, że ta jędrność jest, jest jeszcze lepsza. Możemy też tutaj myśleć o wcześniejszych zbiorach ze względu na wcześniejsze wybarwienie z reguły w stosunku do typu i to też nam poprawia logistykę w sadach, że, że możemy jednak jakoś te zbiory troszkę bardziej rozkładać przez to, że coś jest do, wykolorowane już dużo wcześniej. Następna kwestia, no to jest przemienność, o której już tu mówiliśmy, no, przy Ligolu w zasadzie jest nam trudno uniknąć tej przemienności. No, ona może być taka, powiedzmy, ona może być taka cząstkowa. No, na przykład jak jednego roku mamy czterdzieści czy pięćdziesiąt ton, to drugiego roku mamy na przykład piętnaście, nie?
I, i, to, i to jest dość często to taki właśnie wariant. No tu, tutaj to, to, jest, to jest kilka rzędów tutaj, tutaj i, i ten zwykły ligol jest po sąsiedzku i, i tą przemienność jest, jest tu obserwowalna na zwykłym ligolu. Co roku jest obserwowalna, na Dark Idolu w ogóle nie jest obserwowalna przemienność. <clears throat> Myślę, myślę, że po pięciu latach jest to cenna, cenna już informacja, wiarygodna informacja. I w końcu jeszcze kwestia wzrostu. Przy podkładce P sześćdziesiąt właściwie nie ma specjalnie różnicy w sile wzrostu między Dark Idol a Ligolem zwykłym. Natomiast to, co mówię też często naszym klientom, na M dziewięć musimy się liczyć z tym, że drzewko będzie jednak mniejsze niż, od, niż typu. Co się też tyczy drzewka w szkółce. I bardzo często tutaj klienci mają nam trochę za złe, że drzewka Dark Idol na M dziewięć, czemu one są takie małe? No, powiedzmy, że w tym roku są większe niż, <laughs> niż w inne lata, ale i tak, i tak jest to no, taka uroda tej odmiany, że w tym pierwszym roku na tym M dziewięć jest drzewko jakie jest. Ono, ono będzie miało w tym roku jakieś powiedzmy sto trzydzieści centymetrów wysokości, sto czterdzieści może. I będzie miało przyzwoitą grubość, ale no nie, nie wyciągamy tutaj koronek ani, ani takich rzeczy na M dziewięć, to jest, to jest, to się po prostu nam nie udaje. Ma to, ma to też tą konsekwencję w sadzie, że możemy tego ligola sadzić nieco gęściej niż zwykłego, ponieważ on na M dziewięć będzie nam dawał mniejsze drzewa w naszych sadach, po prostu. Czyli możemy spokojnie nieco podgęszczać, jakieś tam osiemdziesiąt centymetrów jest zupełnie uzasadnione na M dziewięć. Tego typu rozstawy tutaj jak najbardziej wchodzą w grę. I, i to by była, powiedzmy, ta kwestia. I na koniec jest jeszcze sprawa związana z kolejną generacją tutaj, czyli Dark Idol dwa, bo od już dwóch lat rozmnażamy ten jakby typ, który wydaje nam się, że jest bardziej wybarwiony. Po paru latach już mamy taką, powiedzmy, opinię i pewność, że tak jest. I dlatego też zdecydowaliśmy się wprowadzać Dark Idol dwa i on też jest dostępny już w tym roku u nas. Yy, tradycyjnie są to podkładki M dziewięć, P sześćdziesiąt, M dwadzieścia sześć i P czternaście. Na tych czterech właśnie go produkujemy. Yy, także yy, będzie, będzie tutaj w najbliższych latach ta ilość Dark Idol dwa będzie się powiększać, tak żeby jakby stopniowo on jednak zastępował, zastępował ten sport Dark Idol. No i to, to właściwie chyba tutaj byłoby wszystko, co na ten moment mogę powiedzieć. Żałuję, że nie możemy pojechać teraz do Grójca albo do Warki, bo tam mamy naprawdę bardzo wielu sadowników z, z bardzo pięknymi jabłkami do pokazania, ale y, życie jest dość brutalne. Wrzesień jest, y, y, końcówka września poprzedza u nas już okres y, intensywnych prac w szkółkach. No, powiem tak, powiem wprost, nie mamy za bardzo czasu, żeby się dobrze wyspać, a co dopiero, żeby gdzieś tam jeździć po Polsce i robić filmy. Więc y, y, dlatego y, przepraszam, że się ciągle kręcimy wokół tego jednego sadu tutaj w Wielkopolsce, no ale takie są trochę smutne wymogi czasów, w jakich żyjemy, że jest po prostu nieustanna gonitwa i myślę, że ci, którzy pracują teraz w sadach, przy zbiorach i przy wszystkim, to doskonale wiedzą, o czym mówię. No i krótkie podsumowanie. Bardzo proszę, żebyście Państwo naprawdę zerkali do tych poprzednich linków dotyczących Dark Idol i one są łatwe do odszukania i, i proszę do nich zaglądać, żeby mieć jakby pełny obraz tej odmiany. Druga rzecz to jest kwestia taka, że my będziemy jakby na temat Dark Idol dwa mówić coraz więcej i w szkółka, w szkółce naszej, w czasie wizyt Państwa przy odbiorach drzewek i tak dalej, też jakby będziemy już ten temat coraz szerzej Państwu prezentować. No i rzecz najbardziej istotna to jest taka, że produkujemy drzewka tych odmian, mamy je w ofercie na ten rok, jeszcze są dostępne i zapraszamy wszystkich, którzy by chcieli spróbować z Dark Idol czy z Dark Idol dwa do kontaktu z biurem naszej szkółki. Ogólnie dostępne są te kontakty w internecie, to nie muszę ich Państwu podawać. Dziękuję, dziękuję za uwagę i do usłyszenia przy następnej okazji.